My w pierwszym kroku staramy się ten biznes poukładać, czyli zaproponować odpowiednią formę opodatkowania. Następnie zespół outsourcingu przygotowuje takiego klienta do przyjęcia, prowadzi księgi rachunkowe na bieżąco.
Taką główną różnicą jest wymóg dotyczący sprawozdawczości. Tacy klienci oprócz sprawozdawczości zgodnej z ustawą o rachunkowości najczęściej wymagają od nas również sprawozdawczości zgodnej z międzynarodowymi standardami rachunkowości. I takim najlepszym rozwiązaniem jest zaproponowanie enova trzysta sześćdziesiąt pięć, który jest takim systemem, który bardzo dobrze znamy i w oparciu o ten system rozwijamy nasze kompetencje cyfrowe naszych pracowników. Tak, księgowy obecnie nie, nie, nie wystarczy, żeby znał się tylko na przepisach, ale również bardzo dobrze musi znać się na środowisku informatycznym, na systemie, na którym pracuje.
Łączenie kompetencji merytorycznych oraz cyfrowych, sprawna obsługa systemu informatycznego, nowoczesny konsulting. Co kryje się pod tymi pojęciami? O tym będę dzisiaj rozmawiał z przedstawicielami firm U H Y E C A oraz Datio.
Cześć, dzięki za zaproszenie. U H Y E C A to polska firma o międzynarodowym zasięgu. Należymy do sieci niezależnych firm doradczych Urbach Hacker Young z siedzibą w Londynie, stąd ten przedrostek U H Y E C A. E C A nawiązuje do y, początków naszej firmy, czyli prawie osiemnaście lat temu firma powstała, zaczęła zajmować się konsultingiem szeroko pojętym. Wyrośliśmy z audytu finansowego, do tego w kolejnych latach dołożyliśmy kolejne elementy biznesu, czyli księgowość taka nowoczesna, kadry, płace, doradztwo podatkowe, prawne. Stąd jesteśmy dzisiaj pozycjonowani jako jedni z liderów w naszej branży, natomiast za-, zachowujemy tą tożsamość polską, tak? No i w ramach jak gdyby przystąpienia też do sieci, to nastąpiło w dwa tysiące czternastym roku, zaczęliśmy obsługiwać coraz większą liczbę klientów z aspiracjami międzynarodowymi, międzynarodowymi, czyli polscy klienci zaczęli wychodzić za granicę, a z kolei sieć dała nam możliwość obsługi tych podmiotów, które chciały z biznesem wejść do Polski, tutaj inwestować.
Rozumiem. Wspomniałeś tutaj, Patryk, właśnie o tych klientach międzynarodowych, które przychodzą z biznesem na teren naszego kraju. Patrząc na specyfikę przepisów prawa, jakie obowiązują, zwłaszcza na dynamikę tych zmian, no wydaje się, że ich próg wejścia jest dosyć utrudniony, żeby w tym gąszczu przepisów się odnaleźć. I wy jako organizacja, jako U H I, rozumiem, macie za zadanie im pomóc wejść na ten rynek od tej strony finansowo-księgowej, ale też kadrowo-płacowej i później na bieżąco im po prostu doradzać, jak ten biznes tutaj od tej strony prawnej utrzymywać.
Tak, dokładnie. Może też, żeby uplastycznić jak gdyby ten cały proces, faktycznie pierwszy kontakt, który przychodzi z sieci, to najczęściej rozmowa, tak, potencjalnych partnerów. My w pierwszym kroku staramy się ten biznes poukładać, czyli zaproponować odpowiednią formę opodatkowania. Następnie zespół outsourcingu przygotowuje takiego klienta do przyjęcia, prowadzi księgi rachunkowe na bieżąco. Też oczywiście mamy możliwość doradztwa w zakresie chociażby zmian w podatkach, czy ogólnie rzecz biorąc w prawie. No i gdy jest to z kolei biznes typowy pod audyt, to tutaj jak gdyby no, w ramach sieci po prostu jesteśmy też firmą audytorską.
Rozumiem. Basiu, a jak to wygląda od strony takiej obsługi informatycznej? No bo takie firmy również obsługujecie właśnie, tak jak polskie, no z poziomu systemu informatycznego. To jest jakby dzisiaj normalna rzecz.
Tak, klientom międzynarodowym również obsługujemy system Enova, proponujemy system Enova trzysta sześćdziesiąt pięć, ponieważ spełnia on wymogi polskiego prawa podatkowego. I tacy klienci zagraniczni często chcieliby być obsługiwani na swoim systemie korporacyjnym, natomiast ze względu na te wymogi lokalne no nie jest to możliwe i takim najlepszym rozwiązaniem jest zaproponowanie Enova trzysta sześćdziesiąt pięć, który jest takim systemem, który bardzo dobrze znamy i w oparciu o ten system rozwijamy nasze kompetencje cyfrowe naszych pracowników.
Rozumiem. A czy jesteś w stanie podać takie charakterystyczne cechy, które pozwalają właśnie tych klientów międzynarodowych obsługiwać? Czy tutaj jakoś to się mocno różni od tych, nazwijmy to, polskich klientów?
Tak, takim, taką główną różnicą jest wymóg dotyczący sprawozdawczości. Tacy klienci oprócz sprawozdawczości zgodnej z ustawą o rachunkowości najczęściej wymagają od nas również sprawozdawczości zgodnej z międzynarodowymi standardami rachunkowości. Enova dzięki odpowiednim ustawieniom jest w stanie spełnić również te, ten wymóg i zapewnić te potrzeby sprawozdawcze takiego klienta.
Mhm, rozumiem. Chciałbym Ciebie, Tomek, zapytać, jako przedstawiciela firmy wdrożeniowej Datio, która obsługuje firmę U H Y, czy z Twojego punktu widzenia wdrożenie w firmie systemu informatycznego mającego za zadanie właśnie obsługiwać też firmy międzynarodowe, o których przed chwilą powiedzieliśmy, jakoś znacząco różni się od takiego, znowu to użyję, takiego typowego, standardowego wdrożenia dla polskich firm działających tutaj tylko i wyłącznie na naszym rynku?
U H Y E C A korzysta z Enovy już od wielu lat. Trzeba pamiętać, że oprócz prowadzenia outsourcingu swoim klientom, także korzysta jako grupa z systemu Enova do obsługi własnych potrzeb. Czyli, czyli, czyli jest to grupa, która składa się z wielu podmiotów, zatrudnia znaczną ilość pracowników i system Enova wspiera nie tylko w świadczeniu usług, ale także i w zakresie prowadzenia i rozwijania własnego biznesu.
A jeśli chodzi o klientów, klientów, którzy są najczęściej właśnie wymagającymi klientami, to nie są klienci, którzy są mikro, małymi przedsiębiorstwami, tylko stanowczo są to podmioty o, o, o większej skali, czy też właśnie wymaganiach. Nierzadko to są międzynarodowe podmioty. Stąd też wymagania są co do stawiane co do systemowi, systemu Enova, są dużo większe. No i stanowczo tutaj mamy pole do popisu, tak? Enova jest systemem stabilnym, o ugruntowanej pozycji na rynku, który nie tylko jest zgodny z przepisami, ale także jest cechą charakterystyczną jest duża plastyczność i dostosowywanie się do potrzeb klienta. I skutecznie właśnie dzięki temu jest możliwość świadczenia usług.
Rozumiem, czyli Enova jest wykorzystywana w U H I zarówno w tej części wewnętrznej firmy, do obsługi samej firmy, jaką jest U H Y, ale również pomaga obsługiwać klientów, którym świadczycie usługi. Basiu, to chciałbym się skupić teraz na tym wątku dotyczącym tej wewnętrznej obsługi, jaką zapewnia Wam system. Jak to z Twojej perspektywy wygląda, bo rozumiem, Ty jesteś osobą, która za to w firmie odpowiada.
Tak, dokładnie. W ramach U H Y E C A pełnię również rolę dyrektora finansowego i tą transformację cyfrową rozpoczęliśmy już kilka lat temu, wdrażając enova trzysta sześćdziesiąt pięć u nas wewnętrznie dla spółek w, nasze, w ramach naszej grupy kapitałowej. Wdrożenie enova trzysta sześćdziesiąt pięć pomogło nam przyspieszyć proces raportowania oraz zapewnić informację zarządczą dla osób podejmujących decyzje w dużo krótszym czasie niż przy pomocy poprzedniego systemu.
Mhm. A jak radzicie sobie z kolejnymi zmianami w przepisach, które pojawiają się właśnie na naszym polskim gruncie? Jak tutaj podchodzicie do aktualizacji systemu i jak szybko jesteście w stanie przygotować się do tych zmian?
My na zmiany, zmiany w prawie patrzymy z dwóch perspektyw. Jako specjaliści z zakresu prawa, podatków, księgowości na bieżąco je monitorujemy, ale no jesteśmy też bardzo zadowoleni z tego, że Enova również na bieżąco podąża za zmianami, oferuje bardzo częste aktualizacje. Jak tylko te aktualizacje się pojawiają, testujemy je razem tutaj też z Tomaszem oraz informujemy na bieżąco naszych klientów również o planowanych zmianach oraz o tym, że, że system nasz spełnia wszystkie wymogi.
Rozumiem. Z tego, co mówicie, wyłania mi się taka teza, że jesteście dosyć mocno scyfryzowaną organizacją i tych kompetencji cyfrowych no, cały czas trzeba nabywać, no bo z jednej strony ta warstwa merytoryczna, ale właśnie też trzeba system, systemy umieć obsługiwać, więc kreuje nam się tutaj wizja takiego nowoczesnego księgowego czy doradcy podatkowego, który z jednej strony właśnie musi na bieżąco monitorować przepisy prawa, aby móc skutecznie egzekwować je wewnątrz organizacji, ale także doradzać swoim klientom. Z drugiej strony właśnie taka osoba posiadająca coraz większe kompetencje cyfrowe. Jak to się przekłada właśnie na Waszą codzienną pracę, na godzenie tych dwóch aspektów? Czy przychodzi to łatwo, czy jesteście w stanie jakby to ze sobą, że tak powiem, pogodzić? Patryk, jak rozmawiasz właśnie ze swoimi klientami, z jednej strony doradztwo podatkowe, ale z drugiej strony no, musisz te procesy jakby odwzorować w systemie.
To jest bardzo ciekawe pytanie. Spójrzmy dzisiaj generalnie, jak świat globalnie podchodzi do, do cyfryzacji, digitalizacji, tak? Kolejne komponenty to jakieś E S G, więc sam zawód doradcy, czy podatkowego, księgowego, dyrektora finansowego, on bardzo ewoluuje. Consulting to tak naprawdę dzisiaj nie stanie obok swojego partnera, klienta, tylko nawet krok przed, by móc ewentualnie antycypować w jakichś ryzykach, zmianach w prawie, więc oprócz tego, że, że się szkolimy, tak, nabywamy nowych kompetencji, nowych umiejętności, to tak naprawdę jesteśmy mocno przekierowani na tą digitalizację i o czym wspomniała Basia, my jako U H Y już z Enovy korzystamy od kilku lat. Ja też jestem jednym z, z beneficjentów tego systemu, bo gdy otrzymujemy raporty zarządcze, to w taki sposób przejrzysty, bardzo czytelny one są podane, tak? I, i oprócz tego, że informacja tak naprawdę jest bardzo świeża, no to możemy też ewentualnie reagować na, na pewne zmiany, chociażby w naszej organizacji. Natomiast doradztwo dzisiaj też dla klienta musi być kompleksowe. Oczywiście nikt z, czy z doradców podatkowych, czy, czy z biegłych rewidentów nie zna się na wszystkim, tak? Musimy się specjalizować trochę jak, jak lekarz. Mhm. Czyli jeden jest od ortopedii, tak? Drugi jest chirurgiem, więc my też staramy się właśnie te kompetencje uwypuklać, natomiast generalna baza, ten fundament zmian, no musi być w nas zakorzeniony, bo inaczej po prostu raz, że konkurencja może nas wyprzedzić, a sami gdzieś wewnętrznie czujemy dyskomfort, że może dojść do sytuacji, gdy klient po prostu nie jest informowany na bieżąco, a tego byśmy, byśmy nie chcieli, bo to wtedy nie jest doradztwo, tylko gdzieś już gaszenie pożaru.
Rozumiem. A jak z Waszej perspektywy to będzie wyglądało w przyszłości? Jak ten zawód y, będzie wyglądał za pięć dziesięć lat? Zakładam, że no, cyfryzacja cały czas będzie y, postępowała, ale jak Wy sobie to wyobrażacie? Y, co będziecie robić y, za te pięć dziesięć lat w Waszej firmie, patrząc na to, jak zmieniają się trendy? Y, czy te obowiązki będą podobne? Czy macie taką wizję? Jak to, jak, jak to, jak to może wyglądać? Jak, czy, jak ten profil działalności może się zmienić, profil obsługi klienta wewnętrznego czy zewnętrznego?
Ta transformacja cyfrowa no, odbywa się w zasadzie już o, od dobrych kilku lat. Jest szczególnie widoczna w, w zawodzie księgowego. Tak? Widzimy w naszym zespole również taką ewolucję kompetencji, które potrzebujemy. Tak? Księgowy Obecnie nie, nie, nie wystarczy, żeby znał się tylko na przepisach, ale również bardzo dobrze musi znać się na środowisku informatycznym, na systemie, na którym pracuje, aby codziennie doskonalić te, te, ten system, swoją pracę, no i przesuwać te swoje kompetencje w kierunku analityki, sprawozdawczości, dostarczania informacji zarządczej. Można powiedzieć, że, że zbieranie danych, ich analiza, no to taki sposób na budowanie kompetencji, budowanie przewagi kompetencyjnej.
Dobrze, Patryk, no to w takim razie na zakończenie, gdybyś mógł podsumować z Twojej perspektywy nowoczesna koncepcja audytu, nowoczesna koncepcja doradztwa podatkowego, z Twojej perspektywy.
Consulting, który nie boi się wyzwań, coraz więcej rozwija kompetencji w domenie I T, czyli też nasze zespoły, tak, nasi specjaliści, oprócz tego, że znają się na przepisach prawa, to już dzisiaj potrafią wyodrębniać dane w zasadzie z big data i, i po to też są nowoczesne narzędzia E R P jak Enova.
Mhm. Mhm. Mhm.
Koncepcja One Stop Shop, czyli obsługujemy kompleksowo od założenia spółki przez poprowadzenie, zbudowanie odpowiedniej formy opodatkowania, bieżące doradztwo, bieżące księgowanie, aż do nowoczesnego, w przyjaznej formie podanego raportu kontrolingowego.
Mhm.
My dzisiaj chcemy rosnąć razem z klientami. To jest tak naprawdę odpowiedź, w którym miejscu się znajdujemy. Jeżeli widzimy, że biznes klienta rośnie, a my razem z nim, to tylko wpisuje się w hasło naszej sieci, czyli U H Y Helping You Prosper.
Super. Basia, Patryk, Tomek, bardzo Wam serdecznie dziękuję za podzielenie się Waszymi doświadczeniami. Będziemy oczywiście te wątki rozwijać w kolejnych materiałach z cyklu ERPresso. Zatem jeszcze raz serdeczne wielkie dzięki. Dziękuję również Wam za obejrzenie tego odcinka. No i zapraszam do śledzenia naszych kolejnych produkcji.